Będzie, będzie ciepło, czas na lody.
Dobrze, będzie ciepło, słuchajcie, załatwiłam nam to. Cieszycie się? <laughs> Kochani, dzień dobry.
Cieszymy się bardzo, tak.
Oczywiście raport, raport e, pogodowy przygotowany.
Oddaję wafelek.
Sprawdzamy, co się będzie działo i plus ogromny jest taki, że faktycznie z dnia na dzień będzie coraz, coraz, coraz cieplej. Dla niektórych nie jest to dobra informacja, bo szykują nam się prawdziwe upały, ale oficjalnie możemy powiedzieć, że lato nie tylko mamy w kalendarzu, ale zaczyna ono pojawiać się również namacalnie niemal. Będziemy dzisiaj oczywiście odwiedzać różne miejsca naszego kraju na początek i sprawdzać, jaka jest aura o poranku. I to pierwsze nasze spotkanie będzie odbywało się teraz w przepięknym miejscu. Zabieram Państwa nad Polańczyk. Pogody na dziś, tak jak wcześniej wspomniałam, jutro równie ciepło, chociaż trochę więcej deszczu. O szczegółach niedługo. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu, czas na nasze kolejne pogodowe spotkanie. Jeżeli lato, no to oczywiście słońce i na całe szczęście o tym słońcu będę dziś mówiła naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo, z czego się niezmiernie cieszę, bo wiem, że to różnie w ostatnim czasie bywało. Jeżeli słońce, jeżeli lato, no to oczywiście od, oczywiście od razu nasza głowa przenosi nas nad morze, może nad nasze polskie. Prognozy pogody nadszedł czas prognozy, w której na całe szczęście, tak jak powiedziałam, jest wyż, a skoro wyż, to słońce i bardzo dużo przede wszystkim takiego bardzo, bardzo spokojnego. Ona właśnie będzie rosła i miejscami w najbliższym czasie zobaczymy nawet trzydzieści jeden stopni. Gdzie, kiedy, dlaczego, o tym jeszcze oczywiście dziś. Do zobaczenia!